Ponad setka dzieci z Mszany Dolnej dziś mogła cieszyć się z prezentów, które przyniósł im święty Mikołaj. By umilić oczekiwanie na Mikołaja z jego reniferami i workiem pełnym prezentów, dzieci mogły najpierw pośpiewać, potańczyć i zobaczyć ciekawe przedstawienie. Kiedy gość wstąpił w progi hali Zespołu Szkół Informatycznych, od razu zrobiło się weselej.
Co znajduje się w twojej paczce?
E, zwierzątka, e, e, książka, e, żel, e, te żelki, Mikołaj i cukierki.
Dostałaś dzisiaj jakąś paczkę?
Tak.
A co w niej było?
Kikę. Małą. Było no po prostu fajnie.
Radość na twarzach maluchów była najlepszym podziękowaniem dla tych, którzy tego Mikołaja przygotowali. Tak więc o dzieciach z rodzin będących w trudnej sytuacji z terenu miasta nikt nie zapomniał.
Coś wspaniałego, bardzo się cieszymy, no i dziękujemy wszystkim, komu się chciało zorganizować takie wspaniałe e, uroczystości.
Tyle radości i szczęścia, y, które w tej chwili tutaj widać, to no to nie wiem, no trudno mi w tej, nawet w tym momencie y, powiedzieć, wyrazić to słowami. To widać.
No i jeszcze mogę tyle powiedzieć, że dziękujemy dzieciakom, rodzicom, którzy mają wspaniałe dzieci i którzy tu przyszli.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Józef Budacz, T V dwadzieścia osiem.